Jesteśmy w Lipnie na przejeździe kolejowym na ulicy Dworcowej. Siemanko, jestem Leszek Foterek z Ogroda dziewięć od Tarzana Jamesa. Właśnie ten dzwonek się zaciął. Właśnie co się stało z dzwonkami dzieje. Właśnie gdzieś jedzie ten pociąg. Jakaś awaria z kolejami, jedzie sześć wagonów chyba. Właśnie jest awaria z dzwonkami kolej, kolejowy, kolejowym. Właśnie co się stało z rogatkami dzieje, rogatki działają.